같은 길을 일어나 난 무얼 따라갈지 yeah. 똑바로 나를 쳐다봐. 난 무얼 원하는지 yeah. 멈출 수 없어. 순수하던 내게도 기회는 주어졌어. 포기하고 싶다 해도 How can I stop, stop? I'm imagining tomorrow. 어둠 속에 빛을 봐. 우린 이룰 거야 never.
Dzień dobry wszystkim w kolejnym filmie, w sumie w ostatnim już vlogmasie. Tutaj macie Tomo, małego zwycięzcę, który był w sakurowej drużynie, bo w sumie jego klasa nazywa się Sakura, oraz w niebieskich, którzy dzisiaj zajęli podium podczas wyścigu, więc jest to bardzo duży sukces. Pan dyrektor przedszkola mówił, że co to z tymi włosami, że w sumie podczas prób i treningów czerwone drużyny zawsze wygrywały, ale właśnie ostatnimi czasy były to niebieskie. A, puszcza nas samochód, idziemy. Właśnie, że niebieska dwukrotnie wygrała ostatnio, więc nikt do końca nie wiedział, kto zajmie to podium. I się okazało właśnie, że niebiescy byli pierwsi, a czerwoni byli tym razem e, ostatni. No i pan też postraszył, że pani będzie się złościła, tak jak w cudzysłowie, żeby nikt sobie zaraz do serca nie brał, że jak klasa Sakury przegra, to pani się będzie złościć i dzieciaki naprawdę tam bardzo szybko biegały. Teraz idziemy na obiad. Nie możemy się dogadać w tym związku, bo każdy wymyśla co innego. Ja to tylko nie chcę skończyć w żadnym McDonaldzie i na żadnych hamburgerach, ale takie i Tomo proponują w sumie dosłownie to samo, czyli hamburgery, McDonald's, <laughs> ewentualnie pizza. No i to ma jak zawsze yakisoba, czyli smażony makaron, który był w sumie wczoraj na kolację, więc już mógłby dać spokój, ale no niestety e, tak to jest z dziećmi. I po obiedzie wybierzemy się na świąteczny market, który odbywa się u nas w mieście, w sumie w ten weekend. Jestem bardzo ciekawa, czy to ma cokolwiek wspólnego ze świętami, czy to jest taki zwykły, wiecie, market z różnymi rupieciami, czy są jakieś świąteczne motywy tam w mieście. Widziałam tylko na ulotce, że byli Mikołajowie, więc pójdziemy zobaczyć.
Bo właśnie jak e, było Halloween u nas w mieście, to się okazało, że trzeba się zarejestrować w sumie dwa miesiące przed, e, żeby dzieci mogły brać udział w jakichś tam aktywnościach. I o tym żeśmy nie wiedzieli, że zapisy się skończyły dwa miesiące przed e, Halloween. Więc tym razem okazało się, że na święta nie trzeba się specjalnie zapisywać, więc właśnie pójdziemy zobaczyć, jak to wygląda u nas w mieście.
Everybody knows Christmas is coming. They wanna know. Time to hang your stockings, baby, and have yourself a ball. People all over this big world, they're getting ready to play. Kissing under the mistletoe.
Jesteśmy już po obiedzie i znaleźliśmy się na ulicy, gdzie powinien się znajdować świąteczny market. Take-chan, what do you think?
Uh, Merry Christmas.
Merry Christmas!
<laughs> Uh, Shuren Shurego Nue.
A,
No, that's Happy New Year.
szczęśliwego nowego roku.
Happy New Year is?
Szczęśliwego nowego roku.
Okay, that's fine.
Yeah, you, you've been very close, yes.
Szczęśliwego Nowego Roku.
Język się zaplątał tylko. Ale to mniejsza, prócz very Japanese, yes.
It's very Japanese.
Prócz kilku nadmuchanych Mikołajów, to bym powiedziała, że to mało co jest świątecznych rzeczy. Czasami gdzieś się trafi jakiś Mikołaj naklejony na coś, ale nie nazwałabym tego świątecznym marketem. Nawet nie ma takiego stanowiska z grzanym winem. Widziałam tylko jedno i oni gotowali wino w dzbanku, takim przezroczystym, podłączonym do prądu, więc nie wiem do końca, czy jest to dość poprawny sposób na robienie grzanego wina. I szczerze mówiąc, kończy nam się ulica, więc nie wiem, gdzie jest ten świąteczny market.
おばあちゃんね、お母さんのね。はい。それじゃあ、おばあちゃんに何か一言言ってお花束を渡してもらいたいので、ちょっと考えておいて。何かいい話。
Okay, okay.
Wylądowaliśmy w parku. Jak możecie zobaczyć, jesteśmy w parku. Przyszliśmy przez główną ulicę świątecznego marketu i tak jak powiedział nagle, że już powinien się zacząć normalny market. Ale jak dla mnie to to wszystko wyglądało dokładnie tak samo. I tak się zrobiło tak szkoda Tomo, że nie mogliśmy kupić nic świątecznego, więc kupimy jakiegoś takiego cukierka w proszku.
Więc musicie nam wybaczyć, ale nie zobaczycie świątecznej atmosfery naszego miasta, w którym mieszkamy, bo Shizuoka nie zna się na świątecznej atmosferze. Noworoczna będzie dużo lepsza, mam wrażenie, bo w zeszłym roku nie było tak źle, było naprawdę e, fajnie przy świątyni. Ale tutaj jest tylko naklejone właśnie ta nazwa święta, naklejony jeden Mikołaj i mam, yeah, mamy, mam, mamy święta, Jezus się rodzi, tak?
Tak.
<laughs> Ale no niestety tak nie jest. Jutro w planach mam zrobienie świątecznych potraw już na wtorek, bo we wtorek chyba jest Wigilia. I wieczorem mam spotkanie w pracy, ten nieszczęsny Bonenkai, na który nie chcę iść i takie przyjedzie wcześniej z pracy.
Jutro.
Zajmie się Tomo, tak, jutro.
Jutro.
I w sumie będzie zaraz po świętach. Będą urodziny takie, Nowy rok i przyjedzie moja siostra, więc mam wrażenie, że coraz więcej rzeczy się nade mną kumuluje i się czuję taka przygnieciona <laughs> tym wszystkim.
No. <laughs> Tak.
Już nie jestem w stanie się ruszać. Tak może gdzieś taka jedna noga albo ręka gdzieś tam wystaje. No ale e, mam wrażenie, że po prostu ta kula się stacza coraz szybciej z tego pagórka. Więc mam jeszcze bardzo dużo rzeczy do załatwienia przed sobą i w sumie tego końca nie widać. A ty?
So busy.
So busy. <laughs> Tak, ja może tylko skomentować, że jest so busy.
Rocking the night away. So let's dance, baby. Let's swing the night away. Baby, hold me close, 'cause in our hearts, Christmas is here to stay. Snowflakes falling, gentle and bright. Candles glow in the winter night. Families' laughter fills the air.
W Shizuoce nie ma świąt, ale jest Mikołaj w K F C. Możecie sobie popodziwiać.
Dziękuję.
Tak, pan stoi tutaj cały rok i w grudniu ubiera sobie wdzianko i tyle z tego było. Tyle było świąt. Mogę Wam ogłosić, że po wczorajszej katastrofie na świątecznym markecie e, Take został moim superbohaterem, e, ponieważ no, wczorajszy ten dzień był taki trochę zabiegany, potem się okazało, że te przedszkole w ogóle powinno być od ósmej trzydzieści, e, ale ja nigdzie nie widziałam tej informacji, myślałam, że te biegi są od dziesiątej, że wszyscy mam przyjść na dziesiątą i okazało się, że jako jedni z nielicznych o tym nie wiedzieliśmy i przyszliśmy jakby spóźnieni, ale też jakby na czas. I też nałożyło się tak bardzo dużo rzeczy, e, że na koniec dnia miałam w sumie już dosyć. E, I właśnie w, e, w drodze, kiedy szliśmy na ten market, chciałam zajść do takiego supermarketu, który znajduje się na stacji i zobaczyć, czy są buraki. Ale niestety wypadło mi to z głowy. I wiedziałam, że buraki są też w innym supermarkecie, w którym byłam ostatnio, ale było też wtedy za wcześnie, żeby je kupować, e, żeby robić właśnie ten e, nieszczęsny chrzan.
No i właśnie e, w drodze na ten market mi się o tym zapomniało i przypomniało mi się w drodze już powrotnej do domu i okazało się, że oczywiście na stacji nie ma tych buraków, a był też dość spory kawałek, żeby się wracać i obcierały mnie w międzyczasie buty i już naprawdę nie chciało mi się chodzić. Autobus też się już spóźniał, było zimno, padał deszcz, więc naprawdę już miałam e, podziurki w nosie i już stwierdziłam, że nie będzie tego e, buraka do tego chrzanu, ale takie strasznie docie-, e, dociekał, dlaczego i po co jest mi potrzebny ten burak, skoro dostałam barszcz e, w proszku na święta. Więc mu wyjaśniłam, że mi się marzy zjeść e, kawałek chleba właśnie z tą pieczoną karkówką i z tym chrzanem z burakiem na tej kanapce. I to tak chyba zabrzmiało dobrze dla Take, choć on nie lubi buraków, e, że wróciliśmy do domu i wziął właśnie Tomo w samochód i pojechał do tego supermarketu, gdzie widziałam ostatnio te buraki i znalazł ostatnią sztukę. E, olbrzyma po prostu. E, za trzysta jenów. On jest prawie wielkości mojej głowy, przynajmniej połowę mu, no w sumie twarz e, całą mi zakrywa. Więc nie dość, że będę miała i chrzan z burakami, to jeszcze będę miała surówkę z buraczkami i z podsmażoną cebulką, co w sumie bardzo mnie to e, cieszy. Strasznie brudzą ręce. Rano byłam w kuchni, e, ogarnęłam rybę po grecku i rybę mm, w sosie śmietanowym z porami, ponieważ taka nie lubi takiej ilości marchewki w, w rybie i nie przypada właśnie za rybą e, po grecku, więc zrobiłam mu w porach. Zrobiłam paszteciki. E, wczoraj zrobiłam też jarzynową, jak właśnie oni pojechali do tego supermarketu, to zrobiłam w międzyczasie jarzynową. I dzisiaj mam jeszcze do ogarnięcia tylko sprzątanie do końca, bo rano też już sprzątałam łazienkę i toaletę, tylko muszę odkurzyć, umyć podłogi, ale to po e, gotowaniu. I została mi e, japońska sałatka ziemniaczana. I japońska sałatka ziemniaczana e, jest troszeczkę inna niż ta nasza polska jarzynowa, ponieważ tutaj są gniecione ziemniaki, takie prasowane. Nie ma żadnego piklowanego ogórka konserwowego czy tam kiszonego, tylko są świeże ogórki. Ja pominę ten, te szatkowane e, ogórki przez to, że takie u nas w domu ma alergię właśnie na wszystkie takie ogórkowe warzywa. Nie je ani ogórków, ani cukinii, żadnych pikli, nawet arbuza nie może jeść, ponieważ zaraz dostaje wysypki. W międzyczasie odrabiam z Tomu zadanie domowe. Co ty napisałeś? Ci, i, sa, i, no. Teraz przecinek postaw tam. E, mamy do wypisania słowa na e, sylabę ci. I teraz co mamy? Cikawa. To jest ten taki pluszak. Ten taki puchaty.
A, to, to, to co koko, koko od... E,
Tak, papier, tole, to, papier toaletowy jest z cikałą, tak. Więc możesz wypisać. Jak pani się będzie pytała, to, to jej powie, że to jest yy, Ten charakter, tak? Postać z bajki w sumie, z anime. Więc mam nadzieję, że się zaliczy do tego zadania domowego. No i dzisiaj wieczorem mam też yy, ten bonenkai nieszczęsny, na który nie chce mi się iść. E, I muszę jeszcze zamarynować mięso na drugi dzień świąt, ale muszę poczekać, aż mi się odmrozi. Właśnie te święta będą takie dość skromne, przez to, że święta wypadają w środku tygodnia. W Japonii nie ma wolnego i w sumie święta w Japonii to jest tylko jeden e, dzień, nie tak jak w Polsce, że jest Wigilia, pierwszy i drugi dzień świąt. E, drugiego dnia świąt, jakie wypada w Polsce, to my z takie w prezencie idziemy sobie do <laughs> dentysty, ponieważ już nie było nawet kiedy wcisnąć wizyty w, w tym roku, więc bym powiedziała, że to taki bonus prezentowo-świąteczny. Muszę jeszcze zapakować prezenty do końca i myślę, że będziemy gotowi właśnie na Wigilię. Wiesz, jak jest mapa po japońsku?
Mapa?
No.
E, nie pamiętam.
No jak? Jak oglądasz za każdym razem książkę z tatą, co tam jest napisane?
Mapa?
No.
E, T, D.
No, czyli widzisz, pamiętasz. Tylko bez, yy, tylko podwójnie przedłużonego i, tylko ci, z, tak?
Mhm.
No to pisz. Przecinek. I teraz jak napiszesz ci, przedłużona kreseczka i z, to wyjdzie nam ser.
Ser?
No. Ci, kreska, cheese, no.
Cheese.
To pisz.
No. T.
No, ci,
T.
kreska i z znowu. Więc tutaj wstawię Wam jeszcze tą planszę, tak jak poprzednim razem, co będzie potrzebne nam do tej ziemniaczanej sałatki po japońsku, żebyście mogli sobie zobaczyć i zastopować. I w międzyczasie zabiorę się za robienie obiadu i zaraz właśnie zacznę sobie gotować warzywa, które są mi potrzebne właśnie do sałatki. Ziemniaki mi się już ugotowały, więc teraz jestem już w trakcie ich gniecenia i zaraz doprawię je połową łyżeczki pieprzu oraz łyżką octu ryżowego. Może być też jabłkowy, tylko nie ten spirytusowy, bo on jest troszeczkę e, za mocny, więc nie chciałabym, żeby e, ten ocet Wam zabił e, cały smak właśnie warzyw e, oraz majonezu. Aż mi się tutaj wszystko zaparowało. Dobra, mamy ziemniaki. Dajemy ocet.
I dajemy pieprz. I teraz trzeba to wymieszać i przygotować resztę składników. Teraz już wstawiłam właśnie jajka do gotowania, żeby je obrać w międzyczasie. I zaraz zabierzemy się za krojenie marchewki. I marchewkę kroimy na cienkie plastry. Muszę poczekać, aż mi się zagotuje woda na marchewkę, więc w międzyczasie przygotuję sobie już jedno ugotowane jajko. Pokroję sobie je w części i trzeba je pokroić w drobną kostkę. I do gotującej wody wrzucamy nasze talarki z marchewki i poczekamy chwilę, aż one zmiękną. Jeśli będziecie chcieli dać ogórka, to trzeba go obrać ze skórki i również najlepiej na, w sumie na szatkownicy go na bardzo cienkie plastry pokroić, posolić i odsączyć go z tej właśnie wody, którą puści i wsadzić do miski właśnie, gdzie są wszystkie inne składniki. Ogółem w przepisie jest szynka. Ja nie mam szynki w domu, więc użyłam kiełbaski, którą też właśnie cienko pokroiłam w kosteczkę i użyłam sobie takich dwóch małych kiełbasek, ale szynka, dwa plastry starczą. Teraz czekam, aż właśnie marchewka mi się trochę tutaj przestygnie. Tutaj jest kukurydza, jajko. I najpierw właśnie wrzucimy to do tych ziemniaków, które mamy tutaj. I na sam koniec właśnie dorzucimy majonezu. E, powinny być cztery łyżki, ale wiadomo, czasami ktoś woli więcej, to może sobie tam dorzucić, jeśli brakuje mu smaku albo poślizgu, więc ewentualnie właśnie te doprawianie jeszcze solą, pieprzem e, zostawiałabym właśnie na sam koniec, aż wymieszamy to wszystko. No i sałatka będzie zaraz w sumie gotowa, mogę wsadzić ją do lodówki i możemy czekać na Wigilię. Tomo powiedział, że chce spróbować, więc proszę. Już nie musisz ciągnąć ze sobą krzesła. Chodź.
Mogę zjeść?
No zjedz, no. Działaj. No i co?
Dobra.
Dobre.
Mhm.
<laughs> Smakuje ci? Będziesz jadł na święta?
Mhm.
Okej. To uciekaj.
Zostało nam do otwarcia ostatnie okienko, tuż przed pójściem do przedszkola, na zimową szkołę, nie?
Tak.
I dzisiaj wieczorem będzie wigilia, będziemy otwierać prezenty, ale jeszcze został nam kalendarz, więc gdzie jest dwadzieścia cztery?
Tutaj.
Tutaj, to wyciągaj.
Snowflakes falling gentle and bright. Candles glow in the winter night. Families laughter
Że będzie Mikołaj.
A to wysłałam. O! Ma inne spodnie.
O, ale patrz, ten Mikołaj ma worek na prezenty.
Tak, nawet to spodnie jest inne.
Spodnie są inne. Trochę zupgrade'owali tego Mikołaja. Się sfokusuję. Macie Mikołaj, Mikołaja z workiem prezentów dla wszystkich, nie?
Mhm.
A tutaj macie panią Mikołajową.
Mhm.
A tu jest stara wersja Mikołaja, która był w innym kalendarzu, we wcześniejszym. I widać, że buty mu domalowali. Tylko czapka jest taka sama, w sumie broda też. I wyraz buzi takie dzia- dziadkowe zmarszczki ma pod oczami. My jesteśmy już gotowi do Wigilii, więc życzymy Wam czego?
E,
No.
e, Wesołe świąt.
Wesołych świąt. Merry Christmas.
Merry Christmas. Wesołych świąt.
Wesołych świąt. Smacznego.
Smacznego.
Normalnie cud się stał, to mu... Tfu. Takie mówi, że smakuje mu barszcz, bo ja go zrobiłam. A ja mówię, przecież on jest z proszku, ja sama go nie, nie gotowałam, ale jego z pasztecikiem. Jerry siedzi w domu u siebie. Tak. Dostał jeść i też poszedł odpoczywać już.
Mhm.
Taka robi sobie kawę, a tutaj macie ciasto, które udało mi się kupić zaraz po pracy. W sumie mieliśmy mieć e, ciasto z zajęć dla dzieci, no ale niestety był ten bieg, więc się nie udało. Nie robiliśmy żadnej specjalnie rezerwacji, ale na szczęście udało się znaleźć takie słodkie, małe bałwanki, renifery i Mikołaje.
Cute. <laughs>
Były też choinki, ale stwierdziłam, że wezmę tylko trzy sztuki, ponieważ jutro będziemy jeść ciasto, które e, robiłam z Tomo innego dnia i zjemy sobie je po obiedzie, tak? Tomo, które będziesz jadł?
Mhm. Lenifer.
A dlaczego?
Bo jest słodki.
Słodki? Myślałam, że dlatego, że jest czekoladowy.
Tak.
Tak.
Też.
I want reindeer too.
Dobra, możecie otwierać prezenty.
どれが友のだわ
これタタのだ。
ありがとう。
これ、これタケって書いてある。
ありが とう。
Ta, tak, bo Tomo już próbował rano rozszyfrować literki, nie?
たありが とう。
Mhm.
トモどれトモ。これじゃない？
これ
一番大きいし。
もっとそっち行って。
To się od razu zabiera za największy.
What's this so big?
So heavy.
So heavy. 開けていいよ。
To jest sekret, sekret od baby.
こうして。
Z paczki.
O!
うわー
Nawet jest Malfoy.
Jest Malfoy.
I Hagrid.
So big.
Jest to Hagrid nawet.
Ja tego nie buduję.
<laughs>
<laughs> Ja tego nie robię. Ja nie będę tego budować.
Omo!
Ja nie ty.
Omo!
Ja nie będę tego robić. Ja byłam pierwsza zaklepała. Ty będziesz budował.
<laughs> Nie.
<laughs> Tak.
Tomo, Tomo.
Tak. Na ile to jest lat? Na osiem.
あ、osiem.
A dobra, dasz radę.
Osiem.
<laughs>
<laughs>
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Faktycznie, no. Czekaj, pokaż z drugiej strony. Najlepsza jest ta pani, która e, przynosi cukierki na swoim wózku. <laughs> Nawet toaleta tutaj jest.
I'm not.
O!
あ、取
<laughs> O!
I patrz, to są nawet ten, fasolki.
れた。あ、パソルキ。
O! Jest.
I kurczak. Nie, to żaba.
ジャバ。
Czy kurczak? Nie, żaba chyba.
O, no, no nawet jest e, lizak.
Lizak i Hedwiga znowu.
あ、ヘドウィッ
Mm.
Nawet jest teraz list.
I list. No tych listów to będzie dużo.
O! Nawet jest e, to zegar.
Zegar. No. Hagrid jest fajny.
Tak, bo jest cięższy.
Nie.
Nie ciężki, tylko duży. Hagrid był duży.
Duży.
To Six plus.
番号。
O! お花になってる。
A! Pędzelki do malowania.
To be more beautiful?
Yes, to be super cute, as usual.
<laughs>
Czy, czy to moje?
To dla, tak, to od mojej sensei dla ciebie.
え、 Serio?
Uh.
<laughs> ああ。
なんでこりゃ。
あー、これはいいわ。It's nice, it's warm. うん。
あ、カードだ。
Yeah. Maybe you don't need to use the sweaters anymore.
これカードだわ。
Yeah.
カードだわ。
カード、カード、カルタだね。
Mm.
ビバマゼンタ、right?
次は赤いやつ。
しかも順番こ順番こ。
O! No, ja nie umiem otwierać.
おお。
O!
おお。
O! Has nice case.
でんでん、うわー、ロット。
Jej! Pędzelki do makijażu, bo moje już gubią włosy.
Don't let me play with paint.
Nie.
<laughs> 見えて んの
Nie. To moje. To jest moje.
Jest.
A to ty wiesz, co to jest.
い や<laughs> サンタありがとう。
<laughs> I?
え、何？
Can you open more?
Nicely, no.
<laughs>
え、ポケモンブスブラスター。え、硬いな。
サンタ 硬 いな。
I don't know how to open. <laughs> Sorry.
You really bad.
<laughs> I'm really sorry. I know, I know Tomo is doing the same as me. <laughs> La la la. What is treatment ticket?
おう。
This.
La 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 la. Co to?
Aesthetic salon.
What?
Ticket.
<laughs> Eh?
ええええ
Massaging your face.
Face massage?
Face massage.
Eee.
え、ママ。
A! A! A, to już wiem. No. <laughs> Takie, takie kupił mi Pokemona.
<laughs> 大切。あれ、トモチョコ持ってなかった。トモトモチョコはチョコ。
どこ？
さっきチョコ持ってなかった。
持ってないよ。
お前、本当に？あ、いや、それママでしょ。
あれだよ。
え、トモは？
でも ま
Nie ma. A tu!
ハロー。えい、サンタさんのチョコ忘れてるよ。ママ、ママがか。
Ja mam misia, a to mama bałwana.
Wesołych świąt.
うん。
Wesołych świąt.
てんてんてんてんてんてん。
これ誰から？
てれれんてん。サンタ、サンタだよ。
Tata. Od mamy.
え<laughs>
だったよ。だってそうすると、パパラさんとか誰かは分かるようになる。
おー、やったぜ。
まだある。
それズボンだよ。
まだあるぞ。
Spodnie.
パンツパンツ。
Spodnie.
あべ、これ見てかっこいいでしょ、これ。
まだあるぞ。うん。
見て見て、これじゃん、これじゃん。 <laughs>
Tata przestań, stop.
えええええあ、すごい。
トモマジ。
Swe, swe, sweter Gryffindoru.
Tak.
グトモグリフィンドールやん。
うん。
<laughs>
Jeszcze w środku.
O.
Bryloczek.
Hedwig.
ヘドウィーク。
Hedwiga.
Hedwig.
To będziesz mógł sobie przyczepić do nowego plecaka, jak będziesz szedł do podstawówki.
Mhm.
To już do tego z przedszkola nie, tylko do tego nowego. Do randoseru.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Tak.
Ja mam.
Teraz pytanie, która gra to która?
え
A.
O, o, o!
O, tak.
<gasps> あ
マリオカートだ。
やった
やった
Ja tak.
イエーイ。
イェイ。ま、マリオカートできるぞ。
マリオカートデラックス。
いけ、後ろ見る。
一緒に見る？いいよ。え、これは？
Oh! Oh!
え、これ、これダンスのやつじゃん。
Oh!
だって、
Chciałeś tańczyć, to będziesz tańczył.
Oh my gosh!
これ、これ踊るやつじゃん。
Santa!
Santa, to też od Rafała.
え、
<laughs>
<laughs>
え、ちょっと待って。
Rafał Santa.
え、ちょっと待って。
Rafał Santa.
え、好きなキャラクターあるんだけど。
そうだよ。
Będziemy już kończyć ten film, więc bardzo Wam dziękujemy za ten mile spędzony czas podczas przygotowań do świąt Bożego Narodzenia w tym roku. Pojawiło się tutaj bardzo dużo nowych subskrypcji, nowych komentarzy, nowych osób. Bardzo nam miło, że przyszliście do nas na kanał i postanowiliście tutaj z nami zostać. Mam nadzieję, że spotkamy się w niedalekiej przyszłości. Jeszcze raz życzymy Wam wesołych świąt. Mam nadzieję, że udało Wam się je spędzić w miłym rodzinnym gronie. Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi, bo to jest jedna z najważniejszych rzeczy, tak mi się przynajmniej wydaje. Do zobaczenia do następnego razu. Wesołych świąt!
Wesołych świąt.
パパ。
Pa, pa!
Pa, pa.